Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy poranek przynosi nam lekki wzrost głównej pary walutowej, jednak w nocy zanotowany był znaczący spadek kursu. Obecnie wartość euro-dolara wynosi jeden trzydzieści jeden siedemdziesiąt pięć, a na gruncie analizy technicznej kolejne godziny powinny przynieść lekkie odbicie i wzrost kursu. <clears throat> Jednak w dłuższym, jednak w nieco dłuższym czasie presja podażowa na wspólną walutę nadal będzie utrzymana, choć pewnie nieco w mniejszym stopniu niż wcześniej, gdyż wczorajszy raport Beżowej Księgi pokazał nam, że amerykańska gospodarka w lipcu i sierpniu bieżącego roku rozbijała się, rozwijała się w niewielkim, e, i umiarkowanym tempie. Ważnym wsparciem cały czas jest poziom jeden trzydzieści jeden pięćdziesiąt, którego przebicie da sygnał do dalszych spadków. Podczas dzisiejszej sesji poznamy głównie dane z U S A, będą to między innymi raport A D P, zamówienia na dobra trwałego użytku, zamówienia w przemyśle, raport I S M dla usług oraz jak co tydzień liczbę nowych, poznamy liczbę nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Ze strefy euro poznamy natomiast decyzję Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych, jednak tu pe-, nie powinno być zaskoczenia i stopy zostaną utrzymane na niskim poziomie pół procent. Ważniejsza będzie konferencja prasowa po posiedzeniu E C B. Ponadto z Niemiec poznamy dane dotyczące zamówień w przemyśle. Jeżeli chodzi o złotego, dziś rano złoty zyskuje na wartości, dolar kosztuje trzy dwadzieścia cztery P L N, euro natomiast trzy dwadzieścia siedem P L N. Na gruncie analizy technicznej znajdujemy się przy ważnych oporach, jeżeli chodzi o dolara trzy dwadzieścia pięć, zaś euro cztery dwadzieścia osiem, których przebicie da sygnał do dalszej przeceny złotego, jednak w najbliższych kilku godzinach taki scenariusz jest mało realny. Dziś, e, prawdziwy test nastrojów na polskich obligacjach, gdyż nasze Ministerstwo Finansów zaoferuje na aukcji dwu- i pięcioletnie papiery dłużne. Zobaczymy, czy wczorajsza wyprzedaż, e, wyprzedaż naszego długu spowodowana rozwiązaniem w sprawie O F E przełoży się na rynek pierwotny. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.